Dostarczenie ogrodzeń trwałych i o wysokiej jakości, na które udzielamy 5-letniej gwarancji. Nasze ogrodzenia zostały zabezpieczone antykorozyjnie poprzez nałożenie na powierzchnię stali powłoki Polargos. Ogrodzenie to przygotowane jest dla osób ceniących prostotę i elegancję. Dzięki jego nowoczesnej formie można uzyskać ciekawe, geometryczne kompozycje. Nasze ogrodzenia można zamontować samodzielnie lub skorzystać z pomocy wyspecjalizowanej ekipy. W filmie tym pokażemy, jak samemu w łatwy sposób zamontować ogrodzenie posesyjne. Na początek należy zgromadzić wszystkie niezbędne elementy ogrodzeniowe i narzędzia. Atutem naszych ogrodzeń jest brak konieczności spawania podczas montażu. Wystarczy wiertarka i proste narzędzia dostępne w każdym domu. Przed montażem powinniśmy przygotować elementy ogrodzeniowe: bramę, furtkę, przęsła, słupki oraz niezbędne akcesoria. Warunkiem długoletniego użytkowania i zadowolenia z ogrodzenia jest stabilne i trwałe osadzenie słupków. Montaż słupków zaczynamy od wyznaczenia położenia ogrodzenia w terenie. Następnie należy zrobić wykopy pod fundament o odpowiedniej szerokości i głębokości zgodnie z instrukcją montażu Polargos. W kolejnym kroku powinniśmy wykonać zbrojenie i umieścić je w fundamencie, zalać betonem i osadzić słupki, zwracając szczególną uwagę na ich pionowe położenie. Przed zalaniem słupków betonem należy wykonać próbny montaż ogrodzenia w poziomie, to znaczy sprawdzić, czy elementy dobrze do siebie pasują. Słupki przeznaczone do bramy i furtki mają szerokość 7 na 7 cm i wysokość 215 cm. Ogrodzenia Polargosu wyposażone są w zawiasy z możliwością regulacji, dzięki czemu mamy możliwość dopasowania odległości elementów ogrodzenia między słupkami. Słupki Polargosu wyposażone są w fabrycznie zamontowane zawiasy. Przed założeniem bramy należy je tylko wyregulować poprzez wkręcenie na odpowiednią głębokość.
Należy zdjąć z trzpieni zawiasów pierścienie osadcze. Aby założyć bramę, należy nacelować otworami w zawiasach bramy na otwór w zawiasie słupka. Następnie przez otwory przekładamy trzpień zawiasów. Przełożony trzpień blokujemy, zakładając pierścień osadczy. Cały proces montażu jest prosty do wykonania. Dla ułatwienia montażu zamknięcia górnego i dolnego w ramie bramy przygotowane zostały nitonakrętki. Zamknięcia Polargos zostały ocynkowane, dzięki czemu zwiększyła się ich odporność na korozję i ścieranie. Aby zamontować zamknięcie górne, należy ustawić podstawę zamknięcia w taki sposób, aby otwory w podstawie licowały się z otworami w ramie. Zamknięcie dokręcamy śrubokrętem. Na drugiej połówce bramy montujemy drugą część zamknięcia górnego. Na koniec rygiel ponownie umieszczamy w podstawie zamknięcia. Montaż zamknięcia dolnego. Montaż zaczynamy od odpowiedniego ustawienia pozycji zamknięcia. Następnie mocujemy podstawę zamknięcia za pomocą śrub. Montaż kończymy na włożeniu skobla i zablokowaniu go poprzez wkręcenie szpili gwintowanej. Montaż zamknięć odbywa się w prosty i przyjemny sposób przy użyciu wkrętaka i klucza imbusowego. Nasze bramy można otwierać ręcznie, ale możemy zamontować do nich także siłowniki automatyczne. Dzięki takiemu rozwiązaniu otwieranie bramy odbywać się będzie przy pomocy pilota. Po zamontowaniu bramy zaczynamy montaż furtki. Aby zacząć montaż furtki, należy wyposażyć ją w klamkę dokładnym wymierzeniu miejsc, w których będą przymocowane zaczepy przęsła. Będą one uzależnione od głębokości osadzenia słupków w fundamentach oraz od wysokości podmurówki.
Montaż ogrodzenia Polargos jest bardzo prosty i nie wymaga specjalistycznych narzędzi ani spawania. Teraz możesz zamontować swoje ogrodzenie samodzielnie. Polargos. Ogrodzenia trwałe na pokolenia. Montaż bramy przesuwnej. W montażu bramy przesuwnej najważniejsze jest dokładne wymierzenie położenia słupków i wózków. Poprawny pomiar jest połową sukcesu w montażu bramy. Słupki i wózki muszą być zabetonowane zgodnie z instrukcją Polargos. Jest ona dostępna bezpłatnie w punktach dystrybucji ogrodzeń Polargos. Wózki stanowią prowadzenie bramy. Rolka trzyma ją w odpowiednim położeniu. Ruch bramy kończy się na słupku przelotowym. Słupek ma specjalne gniazda, górne oraz dolne. Ma także specjalne otwory pozwalające na solidne zamknięcie zamkiem hakowym. Dobrze zamontowana brama przesuwna z pracy bram przesuwnych Polargos pozwala na zastosowanie do nich napędów automatycznych, co daje komfort dla każdego użytkownika ogrodzeń naszej firmy. Ogrodzenia Polargos to prestiż i estetyka w przystępnej cenie. Polargos. Ogrodzenia trwałe na pokolenia.